Witam serdecznie. Jestem na pasiece tej długiej. Dojechałem do tego ulika, co jest z zielonym korpusem i stalowym daszkiem. No ale kurczę, rozpadał mi się deszcz. Już dalej nie da rady. Niestety tam te ruskie, co miałem, to one już mi się nie podobały w zeszłym sezonie troszeczkę, jakie tutaj przywiozłem. No i teraz na przedwiośniu się właśnie się wykończyły się, musiałem je posprzątać. Potem miałem jednego warszawskiego, w ogóle wejście w pasiekę było katastrofalne, mówię, będzie źle, nie? <laughs> Potem w warszawskim miałem trutówkę. No to teraz ją połączyłem, teraz się łączy, dlatego chwilę jeszcze czekam, nawet w tym deszczu, na to, co się tam wydarzy, żeby się skleiły od góry. A tutaj całkiem dobrze, musiałem dokładać ramek i tak dalej. Się już budują pszczoły ładnie. No, może niektóre, może trochę mniej, niektóre trochę bardziej, no to różnie, nie? Ale dojechałem tylko do tego stalowego daszka, a jeszcze mi zostało łohoho. Tak, łohoho. Więc dalej też jedziemy. No ale no to wygląda to ogólnie. Ogólnie na tej pasiece to tak jak powiedziałem, że będzie wyglądać to średnio i tak dalej. Patrzcie, nie ma porzeczek. Nie ma porzeczek. Porzeczki zostały na chwilę zlikwidowane. W tym roku będzie, słuchajcie, rosła tutaj kukurydza. Tak, będzie jako tako kukurydza. E, gdzieś są pewne plany co do tego pola, a później mm, będą znowu rosły porzeczki, różne drzewa i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj w tym roku, w tym sezonie będzie się bardzo dużo działo na tym polu. <clears throat> A tymczasem może odpowiem trochę na pytania. Po pierwsze, nie pouczać mnie w komentarzach o to, co ja robię i tak dalej, i tak dalej, pooglądać sobie to, co ja mam w głowie i tak dalej, i tak dalej, więc e, po prostu odczepić się ode mnie, jeśli chodzi o moje e, konserwatywne jakby podejście do pszczół. To jest raz. Ktoś mi tam napisał, że to trzeba umieć hodować matki. Najlepiej matki to wyhodują sobie same pszczoły w sobie. Nie? Nie ma takich, kurde, u mnie jakichś wydziwiań, przekładania larw, innych gówien takich, to u mnie tego nie ma. Pszczoły mają sobie porobić matki same i to musi się stać samo i to musi być zrobione tak jak ja mówię, w porządnych rodzinach i to będzie się działo. Tak? A to, że są przypadki na tyle rodzin, że coś takiego się różne dzieje, uważam, że to jest normalne w takim hodowaniu pszczół.
Nie? I nikt nie będzie mnie tutaj tyrał ani pouczał w komentarzach, bo po prostu zrobię znowu czystkę. Tak? Będzie znowu czystka etniczna na moim kanale. Jak ktoś będzie mnie kurde pouczał i tutaj mnie cisnął, że ja coś robię źle. Ja trzymam tak pszczołę, a nie inaczej. Na pewno, na pewno nie będę używał węzy. Pszczoły mają się dziać naturalistycznie, jak najbardziej bezchemicznie. Jeśli coś z tego przypadku wychodzi źle, to po prostu te pszczoły nie nadają się dla mnie. I ja już to widzę po tej zbieraninie pszczół, którą zrobiłem w zeszłym sezonie. Tak, że te, które mi się nie podobały za bardzo w zeszłym sezonie, to one tego nie przeszły. Nie? Tak to wygląda. Na razie dotarłem do chyba dwóch rodzinek Karpatek i widzę, że mimo, że one nie były zrobione duże, są bardzo wigorne, mają bardzo zwarty, fajny czerw te matki i dzieje się to bardzo fajnie w tych ulikach, mają bardzo fajnie tutaj pozbierane w tym, w tym, na tej pasiece mają bardzo fajnie pozbierany nektar, pyłek i tak dalej, więc jest ok. Niestety zatrzymał mnie deszcz. Prze, przetrzymam się tu trochę na pół godziny, żeby tamte pszczoły się zebrały do kupy, żeby ładnie je zamknąć. Te, które właśnie połączyłem. Ale, ale no zobaczymy, co będzie się działo dalej. Tak, zobaczymy, co będzie się działo dalej. Już widzę, że dla uczennicy trzeba będzie przywieźć tutaj dwadzieścia ramek połówek, coś mam jeszcze, susz i tak dalej, więc trzeba będzie to przywieźć, bo ona tam ma właśnie to na połówkach i, i w ogóle. Jedno, co ubolewam, chyba mam, chyba, chyba będę miał trochę za mało krat, ale w momencie, kiedy będę miał za mało krat, bo w tej chwili naliczyłem, że mam rodzin czterdzieści dziewięć, być może mam o troszeczkę za mało krat, więc po prostu pszczoły, które będą siedziały na skarpie na najmocniejszym pożytku, one będą siedziały niektóre bez krat. Tak? Bo tam one i tak się zaleją, i tak się zaleją. Więc tak to wygląda. E, co dalej? Jeszcze ktoś tam mnie się pytał, tak pytanie było, rzeczywiste pytanie. Co robisz, jak przyniesiesz rój? Hmm. Ja czekam na to, aż pszczoły zaczną robić czerw i najlepiej jeszcze jak jest punkt taki czasowy, że ten czerw jest otwarty. W tym momencie po prostu odparowywuję kwas. Tak? Odparowywuję kwas. No i tyle, tak? Metodą butelka dykta sznurek. W tym momencie wytrzepiemy bardzo dużą ilość warozy z takiego, z takiego roja.
I najwa- najbardziej to jest warte właśnie zrobienia w momencie, kiedy jeszcze czerw nie jest zasklepiony. W tym momencie te samice warozy buszują pomiędzy komórkami i one zostają strute, tak? Więc to jest raz. Ale możemy też zastosować te paski, kwaski szczawiowe, nie? Jeśli mamy taki rój, który wiemy, że nie przyniesie nam miodu w tym sezonie, z braku laku, uważam, możemy zastosować flumetrynę, czyli paski z Chin. To też jest jakieś rozwiązanie, chociaż uważam, że najbardziej drastyczne, jeśli chodzi o chemię, tak? Mm. W domu coś dzisiaj gadałem, że no, że są też takie paski, słuchajcie, i tak dalej, że są na flumetrynie. No i mój tata mówi, że kiedyś jak koty miały pchły, to dał im po kropelce tego świństwa od pszczół, od psów. To się drapały od drzewa, zrobiły się zdziczałe i wariowały. <laughs> Więc nie pasowały, ale po kropelce dostały. Tak, na grzbiet. Już kotom nie pasowały, drapały się od drzewa, w ogóle katastrofa była. Tak? Więc tak to wygląda. Hmm. Co dalej? Po prostu ja mam bardzo trudne przedwiośnie w tym sezonie. Może niektóre rejony w Polsce są takie mądre, bo po prostu mają lepszą pogodę, to jest raz. Nawet z tych małych rodzinek, które ja mam potworzone od zeszłego sezonu, to ja bym już miał w tej chwili lepsze skutki w ulach, ich rozwoju. Ale no nie ma, nie ma bata, tak nie będzie, jest pogoda lipna. I to, co mówiłem wczoraj na filmiku, że nawet pszczelarz, który jest bardzo rozwinięty i ma pszczoły od lat i tak dalej, też w tym roku narzeka w mojej okolicy. Więc proszę się mnie nie czepiać, że ja mam coś tak, a nie inaczej. A jeśli chodzi o hodowlę matek, uważam, że mam jedną z lepszych. I takie pieprzenie o Chopinie, że to musi być hodowane, bo ty musisz przekładać larwy, to jest głupota totalna. Tak wcale nie musi być. Każdy z nas może być samowystarczalny i nie musi nic takiego robić. W najlepszym przypadku, jeśli komuś się chce tego pilnować aż tak mocno, to po prostu żarojowe, nie? Ale w tym momencie tracimy na miodzie. Tak? W tym momencie tracimy na miodzie. No, więc tak to wygląda. Ja się nie martwię o to. U mnie jest jeszcze okres akacjowo ten, taki spadziowy. Więc nawet jeśli one, te mniejsze rodziny, bujną się trochę później, to ja nie będę na to narzekał. Yy, tak po prostu tak będzie. Nie? Ale ten miód mi przyniosą trochę później.
Może tak często nie będę wyciągał tych pojedynczych ramek, tak jak ja to robię, bo po prostu nie będzie z czego. No ale słuchajcie, no pada deszczyk, a pszczoły widzę pojedyncze fruwają gdzieś tam. Ale nie ma szału, tak? Ale na tej pasiece ogólnie jest ok. Mm. Tu trzeba było już im dokładać i tak dalej, i tak dalej, więc się dzieje. Jeszcze jedno dołożenie za tydzień, to będą już pełne korpusy dolne. Mm, więc myślę, że nawet z tych małych rodzinek, co tutaj miałem, to na drugą połowę rzepaku one już będą miały budowane górne skrzynki, a na jakby trzecią tercję jakby rzepaku one już będą miały całe rozbudowane skrzynki, więc to już będą pierwsze ramki rzepakowe, które będę wyciągał. Więc nawet jak wyciągnę już po cztery ramki w tym momencie, to już będę miał po jakieś dziesięć kilo z ula i później jak, jak pierdyknie na przykład tutaj na tej pasiece jest bardzo dużo akacji, słuchajcie, tego tutaj nie widać, ale tutaj jest akacji w bród, więc tutaj jeszcze będzie szansa na spokojnie kolejne cztery ramki, a później jak ściągniemy skrzynki, to będzie ze dwadzieścia pięć kilo z ula, może, może, jeśli pogoda się poprawi. Nie? Bo to wszystko jest zależne od pogody, to nie jest zależne cholera ode mnie, to nie jest zależne cholera od tych pszczół, bo nawet jakbym miał teraz pszczoły, które siedzą na dziesięciu kurde ramkach, czy na ośmiu ramkach, to one by i tak gówno przyniosły, bo nie mają jak, bo jest pogoda z dupy. I niech ktoś mi tutaj nie pieprzy farmazonów, że ja coś robię źle. Zawsze jest takie pisanie, nie? Bo każdy może kurde se napisać coś, co mu się żywnie podoba, nie? Bo on wie lepiej. Tam ty nie wiesz lepiej, bo nie macie tutaj. Weź te swoje zasrane pszczoły i przywieź je w mój rejon. Postaw je gdzieś na polu i, i kurde i działaj. To zobaczysz. Nie? Byś teraz wziął, nawet miałbyś dziesięć ramek pszczół, byś wziął kurde tą zasraną kratę, położył połówkę, to one i tak by ci to gówno naniosły, a jeszcze by się schłodziły i jeszcze by pomarły. I jeszcze byś zgnilca złapał. I tego ja nie lubię. Jak ktoś będzie mi teraz pisał, że coś mu się nie podoba, to mogę zaraz go wyautować z YouTube'a, bo już zimą to robiłem. Po prostu mi takich rzeczy nie będzie pisał i go tutaj nie będzie. Więc to jest jasna sprawa. Wszystko zależy od tego, jaka jest pogoda, jaki jest, jaki jest, jaka pogoda dyktuje pożytek.
Tak? Bo mimo wszystko, że mniszek kwitnie na potęgę w tej chwili, to na przykład tak jak ja byłem w sadzie i ktoś mi napisał, że o, ty będziesz miał cukrowy miód mniszkowy. Nic nie będę czegoś takiego miał, bo w ogóle nie ma nawet przybytku niczego w ulach. To ja mogę spokojnie sobie dać takie dwa litry tego syropu, czy nawet dwa i pół tam było w tych słoikach, bo, bo zwyczajnie one to przerobią do czasu, kiedy one się roz, rozmnożą i rozwiną. Pszczoły w sadzie, te osiem uli, to będzie dopiero gotowe tak naprawdę na ten pożytek akacjowo-spadziowy, który u mnie występuje. Nie? Ewentualnie może końcówka rzepaku to tam będzie dostawiane na górne skrzynki, ale wątpię. Na tej pasiece wygląda to pośrednio. Nie? Jest zła pasieka, jest wybitna pasieka i jest pasieka pośrednia. Tak? Więc to wszystko zależy od tego, w jakich warunkach trzymamy sobie pszczoły i tak dalej. A teraz jeszcze była kwestia, że ło, bo ty trzymasz pszczoły, to te opryski je rozjadą i tak dalej, i tak dalej. O dziwo ogólnie już odpowiadam. Jeśli chodzi o sad u rodziców, jest tam tworzone coraz mniej oprysków. Są robione tylko podstawowe. I są robione jeszcze w sposób ogólnie dobry dla pszczół. Tak? Tata się nauczył. Mm. A teraz jeszcze inna kwestia. Wszystkie pasieki, które mam, mają kontakt z chemią rolniczą. I ja nie mam na to wpływu. Jestem na takim terenie, że nie mam na to wpływu. A ja nie będę woził pszczół po pięćdziesiąt kilometrów stąd, żeby, żeby, żeby być w miejscu bezchemicznym. Dla mnie to jest bez sensu. W tym momencie te pasieki by były w ogóle kompletnie nieupilnowane, kompletnie nieporobione i to by było źle. Tak? Więc tak to wygląda. Trzymanie na terenie leśnym u mnie pasiek kompletnie nie ma sensu, gdyż bym musiał mieć po trzy ule co dwa kilometry. I to nie jest w ogóle żadna robota. Więc ja mam swoje, wy macie swoje, róbcie se na swoim, a ja będę robił na swoim. I to, co ja będę pokazywał na swoim, to będę pokazywał na swoim. Jeśli ja trochę stracę na tym, że robię ramki puste, dzielone, a nie węzę, to to jest moja sprawa. Ale ma to swoje zalety, ma to swoje minusy i ma to swoje zalety. A zalet jest więcej jak tych minusów. I teraz jest kwestia taka, że nie jestem wcale drapieżny na ten miód, tylko jestem drapieżny na to, żeby ten miód był dobry. I to właśnie to ja robię. Tak? Mimo że wokół jest chemia rolnicza, ale od tego nie jestem w stanie uciec.
Kolejna sprawa. Czy węzy odbudują szybciej od pustej ramki? Tego bym nie powiedział. Teraz na pasiece na górce miałem powkładane i takie, i takie ramki. I, i to było odbudowane, i to było odbudowane, i to nie miało żadnego znaczenia, czy to była węza, czy to było to. Było odbudowane. Więc to jak ktoś gada, że, że ty wielce tracisz na tym, że pszczoły pobudują same, to to jest, to, to jest bzdura. Nie? Bo po prostu te ramki, które są pobudowane na dziko, one wnętrze ramki, tą swoją płytkę jakby, mają zrobioną bardzo chudziutką. Tak? I to ma znaczenie też dla pszczół. I to jest przeogromne znaczenie dla pszczół. A nie jakaś gruba dykta włożona pomiędzy ramki. To znaczy, no, wiecie, nie? Ta węza zakichana. Ja mam dwóch znajomych. Jeden cały czas uprawia węzę, a drugi, ostatnio byłem u niego, to widziałem, że już ramki langstroty ma podzielone klepkami góra-dół. Więc coraz bardziej kombinuję, żeby uniknąć tej węzy jak najbardziej. Tak? W momencie, kiedy jest chłodno, zimno, rozbudowujemy na potrochu górną skrzynkę, może węza jest troszeczkę lepsza. Ja nie patrzę na to, że pszczoły przechodzą same przez kratę do góry. Moja gospodarka na tym nie polega. Moje pszczoły muszą przeczerwić górę. Chociaż po części. Tak? Dopiero wtedy dostają kratę. Więc moja gospodarka jest zupełnie inna i proszę jej nie, w ogóle nawet nie przyrównywać do tego, co się dzieje we współczesnym świecie pszczelarskim i gospodarce współczesnej, która jest opisana w nowoczesnych książkach i nowocześnie wam pokazywana. To w ogóle jest w ogóle zupełnie co innego. To są moje pszczoły, moje pasieki i mogę na nich robić, co chcę. Więc to jest taka kwestia, tak? Hmm. Prawdopodobnie w tym roku będę robił jeszcze jedną pasiekę. <laughs> Może nie będzie miała tyle uli, może będzie miała tam dziesięć piętnaście, no ale będzie jeszcze jedna chyba. Nie? Jedną będę miał na skarbcu, ale nie wiem, czy ją zapełnię całą. No zobaczymy, tak? Dyganie tych cukrów, tego wszystkiego później pod tą skarbkę, znoszenie tego miodu, no nie będzie takie proste, tak? Więc no tak to wygląda. Hmm. Co dalej jeszcze?
Co mi tam ludzie pisali? Nie wiem, już nie pamiętam, co było w tych komentarzach. Ale takie na chwilę obecną są moje doznania i odpowiedzi. Co do tych matek, że ktoś musi wiedzieć doskonale, jak robić matki. Słuchajcie, pszczoły dokładnie same wiedzą, jak zrobić te matki. I my musimy im na to tylko pozwolić i ewentualnie umieć to wszystko przebrakować. To jest najważniejsze, że trzeba umieć to przebrakować. I proszę mi tu nie pisać jakiś głupot, że to trzeba wiedzieć, bo ja nie umiem. Nie? Jak wiesz lepiej ode mnie, to rób lepiej ode mnie. Nikt ci nie każe robić gorzej. Tak? Przynajmniej ja. <laughs> Dobra, słuchajcie. Przestało trochę kropić. Chyba ruszę do tych pszczół na kolejną chwilę. Zobaczymy, co będzie się dalej działo z tą pogodą. Na pewno wieczorem wpadniemy na pasiekę na skarpie, bo tam będę chciał zobaczyć, czy przeszły mi na te górne skrzynki, tak? Czy czasami nie cofnąć się, ale raczej wątpię, żeby coś takiego się wydarzyło. Tymczasem będziemy musieli kurczę kończyć, bo ja naprawdę ruszę dalej do tych pszczół, podkurzacz działa. Słuchajcie, życzę Wam miłego dnia. By ktoś miał jakieś konkretne pytania, a nie to, że napisać, bo napisać, bo ty znasz się lepiej niż ja, no to, no to trudno, no to się znasz lepiej niż ja, nie? No to rób lepiej jak ja. Nikt ci nie każe robić właśnie gorzej, tak? Ale mnie nikt już nie poprawi, ja będę robił tak, jak będę robił. Mimo że będę miał na tym jakieś straty, to i tak uważam, że to jest jakaś zaleta i dla tych pszczół, i dla ludzi, którzy potem będą żreć ode mnie ten miód. To jest najważniejsze, to co ja robię. Że ja nie daję jakiegoś gówna do tych uli, tylko robię to po prostu porządnie. Że te pszczoły pobudują to same, że, że nie daję jakiejś twardej, zasranej chemii. I to jest, to jest kwestia, to jest kwestia taka, która jest teraz, jeśli chodzi o pszczelarstwo nowoczesne, tak? Ja nie działam z pszczołami tak jak wy wszyscy, w większości, tylko działam z pszczołami ciut nowocześnie, ale po staremu. Staram się to robić jak te, jak te dziadki, tylko tak trochę może umiejętniej. Ja z tymi pszczołami żyję, a nie, że pierdyknę korpus z węzą, kratę dam i do widzenia. To u mnie tego nie ma. To u mnie tego nie ma. Nie? Ja jest... Teraz już się nauczyłem, że pszczoły robię co tydzień, że nie chodzę może co trzy dni, tylko tak staram się je ustawić, że co tydzień i jakoś to wychodzi. Nie?
I jest gitara. Pszczoły się budują, pszczoły się robią, przynajmniej na tej pasiece jest naprawdę fajnie. Jak coś nie wyjdzie z jakimś ulem, to to jest normalne, że matka strutowieje, czy matka zginęła i tak dalej, i tak dalej. To jest normalne i to nie jest żadna dziwna rzecz, tak? W tym momencie te pszczoły po prostu łączymy i działamy po prostu dalej, tak? I w tym momencie mamy jakieś puste ule, tak jak tutaj widzimy, że z tą kartką żółtą jest odwrócony już wylotkiem w moją stronę, żebym wiedział, że to jest pusty ul, że, że pszczoły zaginęły zimą, tak? Że się osypały i to będzie mój ul, który coś tam obwędzę, nawet gazetą i, i na przyszły, i teraz, teraz jak będziemy odbierać stare matki, to on będzie ulem, do którego odłożymy jakąś lepszą starą matkę z tej pasieki. Więc tak jak mam tutaj teraz trzydzieści uli, to będzie jakieś dwadzieścia pięć rodzin, więc yy, zawsze te najlepsze stare matki będę miał gdzieś odjąć, tak? I po prostu zabawa będzie trwała dalej, nie? A tymczasem, słuchajcie, życzę wam miłego dnia i proszę mi nie pisać o mnie takich rzeczy, że ja czegoś nie wiem albo ja czegoś nie umiem. Po prostu trzeba było ruszyć dupę i pooglądać sobie filmiki, które robiłem na przykład tej zimy, które robiłem kolejnej zimy wcześniej. Te kolejne zimy wcześniej były ciekawsze, uważam. W tym momencie ktoś się dowie, co ja mam w głowie i na jakiej zasadzie ja działam z pszczołami i to w ogóle się nie łączy z tym wszystkim, które teraz jest przedstawiane w pszczelarstwie. To jest zupełnie co innego, tak? W tej chwili, na chwilę obecną mam czterdzieści siedem rodzin. Może to nie jest dużo, ale też nie jest aż tak mało, tak? To nie jest pięć, dziesięć, trzydzieści, tylko jest więcej, tak? Więc to jest tylko moja broszka, co ja będę z tym działał, a w tym roku zrobimy jeszcze więcej pszczół, bo będzie prawdopodobnie z czego, z tego co widzę. E, więc no ja działam i działam po swojemu. Komuś się coś nie podoba, to niech sobie ogląda kanał, na którym wszystko mu pasuje. Tak? W tym roku mam dużo małych rodzinek, bo po prostu w zeszłym roku je stworzyłem na różne koncepcje. A w... jeśli mi poprzeżywają na kolejny rok, to będą trochę silniejsze, chociaż wątpię, bo moje warunki pożytkowe późnoletnie są takie, że te pszczoły do zimy wchodzą raczej standardowo, barciowo, a nie to, że one są, że wychodzą mi z zimy na dziesięć ramek. Tak? Więc to jest taka kwestia. To wszystko zależy od pożytku i pogody, na której działamy. I <clears throat> no i tyle. Życzę Wam powodzenia i miłego dnia. Ach.